Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2021, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 23. W każdym n-kącie wypukłym, przy czym n jest większe lub równe 3, liczba przekątnych jest równa n razy w nawiasie n-3 dzielone przez 2. Wielokątem wypukłym, w którym liczba przekątnych jest o 25 większa od liczby boków, jest siedmiokąt, dziesięciokąt, dwunastokąt czy piętnastokąt. W zadaniu chodzi o wyznaczenie liczby wierzchołków pewnego wielokąta. Ta liczba jest oznaczona symbolem n. Wielokąt ma spełniać warunek podany w treści zadania. Zgodnie z tym warunkiem liczba przekątnych to liczba boków plus 25. Wyrażenie opisujące liczbę przekątnych jest podane w treści zadania. Z kolei liczba boków jest równa liczbie wierzchołków, a więc szukanej liczbie n. Warunek można zapisać w postaci n razy n-3 dzielone przez 2 równe n plus 25. Na tym etapie rozwiązania mamy więc równanie z jedną niewiadomą. Żeby ją obliczyć, upraszczamy najpierw zapis równania. Mnożymy obydwie strony równania przez 2. Wtedy po lewej stronie pozostaje iloczyn n razy n-3, a po prawej 2n plus 50. Iloczyn można wymnożyć, co daje n do potęgi drugiej minus 3n. Teraz przenosimy wszystkie wyrażenia na jedną stronę równania, powiedzmy, że na lewą. Odejmujemy od obydwu stron równania 2n i 50. Mamy równanie w postaci n do potęgi drugiej minus 5n minus 50 równe 0. Ponieważ najwyższa potęga n w naszym równaniu wynosi 2, to znaczy, że mamy do czynienia z równaniem kwadratowym. Rozwiązanie takiego równania zaczynamy od policzenia wyróżnika, czyli delty. U nas delta to minus 5 do potęgi drugiej, minus 4 razy 1 razy minus 50, czyli razem 225. Pamiętajmy, że liczby ujemne podnoszone do drugiej potęgi dają wynik dodatni. Podobnie mnożenie liczb ujemnych, np. minus 4 razy minus 50, też daje wynik dodatni. Ponieważ delta ma wartość dodatnią, to funkcja kwadratowa z lewej strony równania posiada dwa miejsca zerowe. Mówiąc inaczej, równanie ma dwa rozwiązania.
Pierwiastek drugiego stopnia z delty jest równy 15. Rozwiązania oznaczone jako n1 i n2 liczymy jako minus minus 5 minus 15 dzielone przez 2 oraz minus minus 5 plus 15 dzielone przez 2. Po przekształceniach n1 i n2 są równe odpowiednio minus 5 i 10. Liczba wierzchołków wielokąta nie może być ujemna. Odrzucamy więc pierwsze rozwiązanie równe minus 5. Drugie rozwiązanie pasuje do odpowiedzi B z treści zadania. Wielokąt, o którym mowa w zadaniu, to w takim razie dziesięciokąt, a samo n jest równe 10.